Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: nie zostawię w tobie kamienia na kamieniu za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Zburzenie świątyni. Być może także dziś, kiedy media opisują kolejne grzechy na szczytach władzy w Kościele, kolejni kardynałowie, biskupi, kapłani stają się niewiarygodni przez to, że mają na kontach straszliwe grzechy i błędy, oszustwa, krzywdy ludzkie. Być może jesteśmy świadkiem właśnie rozpadu świątyni, tak że nie zostaje kamień na kamieniu. Żydzi, kiedy to przeżyli, przenieśli całą swoją, cały swój kult, całe swoje doświadczenie Boga przenieśli w prywatność, do małych domów, gdzie spotykali się na modlitwę. Tak zrodziła się liturgia bez kapłanów. My nie jesteśmy w tak straszliwej sytuacji, dlatego że Jezus Chrystus z nami podzielił się kapłaństwem i swój Kościół uczynił właśnie powszechnym, to znaczy takim, który dzieje się i w świątyni, i w każdym prywatnym domu. Tam, gdzie pójdzie chrześcijanin, tam idzie z nim Chrystus. Tam, gdzie jest chrześcijanin, tam, tak jak w Chrystusie, jest ołtarz, ofiara i kapłan, który może ją złożyć. Dlatego y, zadanie polega na tym, żeby przenieść Kościół wraz ze sobą w przyszłość. Zadanie polega na tym, żeby przenieść Ewangelię w przyszłość wraz ze sobą. Nawet jeżeli obserwujemy upadek świątyni, to przecież nie upadły nasze serca, a w nich jest świątynia Ducha Świętego. Do zobaczenia jutro.